Buongiorno, guten Morgen, dzień doberek. Witam w 12. odcinku Futbolu na Peryferiach. Nie przedłużając, zapraszam na relację z meczu Orzeł Wysocko - Sparta Russów. Orzeł podszedł do tego meczu żądny rewanżu. W rundzie jesiennej uległ drużynie Sparty w Russowie 4-3. Dość szybko zespół Orłów wyszedł na prowadzenie. Faulowany w polu karnym był Konrad Matyjasik, a Michał Walkowski pewnie wykorzystał rzut karny. Nie minęła minuta, mieliśmy 2-0. Podanie Łukasza Pytla i zawahanie defensywy Sparty wykorzystał Szymon Kaźmierczak, pakując piłkę do bramki. W 21 minucie mieliśmy już 3-0. W polu karnym odnalazł się Łukasz Hurny, na raty pokonując bramkarza rywali. W dalszej części meczu swoje szanse mieli zarówno gospodarze, jak i goście, jednakże piłka nie chciała znaleźć drogi do bramki. Dobrze spisywali się defensorzy lub bramkarze obu ekip. W 32 minucie jeden z obrońców gospodarzy faulował w polu karnym i Sparta Russów wykonywała rzut karny. Do piłki podszedł Michał Wawrowski i pewnie wykorzystał jedenastkę. Orzeł nie powiedział ostatniego słowa. Po faulu na Piotrze Gaszczyńskim w bocznym sektorze boiska rzut wolny na bramkę zamienił Michał Walkowski. To było drugie trafienie tego środkowego obrońcy w tym meczu. Mimo kilku sytuacji wynik meczu w pierwszej połowie już się nie zmienił. Drugą połowę od ataków znów rozpoczął Orzeł. Mimo pierwszych niewykorzystanych sytuacji, to jednak po akcji lewą stroną boiska Hurny Gaszczyński, ten drugi, pięknym lobem zdobywa bramkę na 5-1.
Motylem jestem, na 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 na, motylem jestem. Pofrunę, gdzie nie byłam jeszcze.
Panie Bartłomieju, wrażenia na meczu obecnie 5-1 do Orła.
Straszny paździerz.
Straszny paździerz, tak?
Tak, w ogóle nie ma środka pola. Gra jest taka średnia.
Przyjechał pan z dalekiego Wałbrzycha, konkretnie Boguszów Gorce, taka miejscowość górnicza, tak?
Tak, dokładnie.
Tam jest położone najwyżej boisko w Polsce, dobrze? Dobrze się orientuję?
Dokładnie, tak. Wyżej jest tylko w Peru. Nie, w Boliwii.
Wyżej jest tylko w Boliwii.
Jakoś tak.
A różnice między Dolnośląską B-klasą, a tutaj Wielkopolską?
Jest duża, jest duża. To widać. To widać dzisiaj na boisku na przykład. Gdzie w ogóle nie ma środka pola. Obrona strasznie głęboko gra. Orła. Mówimy o Orzełku oczywiście. Bardzo cofnięci są, głęboko grają. Za duże przestrzenie między formacjami. A to jest po prostu elementarz piłki nożnej, nie?
A kilka słów o drużynie gości?
O, no większego paździerza nie widziałem.
Tak.
Chociaż jestem kibicem Realu Madryt w tym sezonie. No ale gorszego nie widziałem.
Dziękuję. Gdy pan Bartłomiej niepochlebnie wyrażał się o drużynie gości, ta zdobyła swoją drugą bramkę w tym meczu. Jak się okazało, było to trafienie kontaktowe. Trener Sobczak, korzystając z szerokiej ławki, wprowadził kilku rezerwowych zawodników. Między innymi szansę debiutu otrzymał nowy zawodnik Orła Wysocko, Patryk Miller. Orzełek cały czas próbował atakować. Brakowało niestety nieco skuteczności. Piłka nie chciała po raz kolejny wpaść do bramki rywala. Sparta bezlitośnie wykorzystała swoje szanse i za sprawą Damiana Kłysza doprowadziła do wyniku 5-3. W końcówce na pewno nie brakowało emocji. Nie chodzi tylko o niewykorzystane sytuacje obu drużyn, ale także o tak zwane emocje pozaboiskowe.
Kurwa Mróz, zamknij dupę! Kurwa Mróz, po co się odzywasz? Kurwa Mróz!
Nerwy w obronie Orła Wysocko wykorzystał Jakub Kowalczykiewicz, zdobywając bramkę. Jednak ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 5-4 dla Orła Wysocko.
Na meczu Huragan Szczury Liskowiak Lisków znaleźli się nasi reporterzy. Tam już w 10. minucie bramkę dla Huraganu zdobył Krystian Latański. Dosłownie 5 minut później rzut wolny na bramkę zamienił Krzysztof Michalak z Huraganu Szczury. Huragan potwierdził, że u siebie są bardzo mocną drużyną. W tym meczu całkowicie zdominował rywala, rzadko pozwalając mu się przedostawać w swoje pole karne. Oczywiście w tym meczu nie brakowało akcji zwanych tak zwaną solą polskiego futbolu.
Tutaj wypisane są wszystkie moje zalety piłkarskie. Wszystkie. Tutaj macie całą listę. Wszystkie moje dobre zagrania, a z drugiej strony wszystkie moje osiągnięcia życiowe. No, czyli jestem kurwa nikim.
Całkiem tego sporo. Huragan nie przestawał atakować, co rusz stwarzając sobie sytuację. W końcu błąd bramkarza wykorzystał Krystian Latański, zdobywając swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Druga połowa oprócz czerwonej kartki dla zawodnika Liskowiaka nie przyniosła wielkich zmian. Huragan Szczury Liskowiak Lisków 3-0. Jeśli chodzi o inne wyniki w naszej lidze, to Panda Pamięcim wysoko uległa Koronie Chełmce aż 0-9. Wicher Mycielin zrewanżował się za jesienną porażkę i pokonał Wtórkowiankę 4-1. Dragon Dzierzbin przegrał u siebie z Iskrą Prostą Sieroszewice 0-6. W klasyfikacji strzelców uciekł nieco Nikodem Kaliński z Iskry, który ma już 18 trafień na swoim koncie. W grupie pościgowej Piotr Gaszczyński, Adrian Brajer i Michał Klepanda, który w ostatniej kolejce ligowej zdobył aż 5 bramek. Konkurs 10. odcinka jest nadal nierozstrzygnięty, dlatego kto trafi dokładną ilość bramek w następnej kolejce ligowej, czeka nagroda. Wyjazd z ekipą futbolu na peryferiach, darmowy obiad, darmowe piwo, a także gratis kilo kaszanki.
Zmieniamy nieco zasady. Na pewno ktoś wygra. Wygra ten, kto nawet jak nie trafi dokładnego wyniku, będzie najbliżej. Zapraszamy do komentowania na fanpage'u Orzeł Wysocko. Dość nietypowo Orzeł Wysocko zmierzy się z Pandą Pamięci w najbliższą kolejkę ligową o godzinie 11 na boisku w Rychnowie. Gospodarzem będzie zespół Orła. A na następny odcinek Futbolu na Peryferiach zapraszamy już za tydzień.